Witamy serdecznie wszystkich.
Witamy serdecznie.
Cześć. <laughs> Więc wiosna jest już tu, wszystko rozkwita. Powoli przygotowujemy się na święta wielkanocne. Znaczy porządki wiosenne są na porządku już prawie dziennym. No i powolutku możemy zacząć z wyrobami ciast wielkanocnych. Z tej okazji dzisiaj pokażemy, jak robi się takie, ja myślę, najbardziej tradycyjne ciasto wielkanocne, mazurek. Tak? W sumie przepisów na mazurek jest wiele. Myślę, tyle ile gospodyń, tyle przepisów. My pokażemy taki najbardziej tradycyjny z kruchym spodem i masą kajmakową, niektórzy też mówią karmelową. Więc do tego ciasta będziemy potrzebowali następujące składniki. Tak? Pokażemy. Mąkę, znaczy 350 gram mąki, 150 gram mąki ziemniaczanej, tu mamy cukier puder, 150 gram, masło, jedna kostka, 250 gram. Ile jajeczek?
Dwa.
Dwa jajeczka, tak. I do dekorowania tutaj już jest gotowa masa kajmakowa. Powiemy, jak ją łatwo zrobić. I jeszcze do dekoracji mamy tutaj migdałki i czekoladę stopioną. Tak? Najpierw znaczy przesiewamy, brawo, przez sitko, mąkę.
Mało.
Tak, powolutku, tak warstwami i przesiewamy. Możesz? <laughs> Brawo.
Jak śnieg.
Kolejnie mąka ziemniaczana.
Czekaj, mama.
Dobra, to się wymiesza raz.
Mama.
Następnie dodajemy cukier puder, tak?
I dużo.
No, najpierw jeszcze cukier puder. <laughs> Wszystko, brawo. I masełko musimy na kawałki. Najlepiej jest masło. Masło prosto z lodówki. Pokroić znaczy na kawałki. Znaczy tak zazwyczaj się robi z kruchymi ciastami, że znaczy masło i jajka muszą być schłodzone. Tak, to wszystko. No i możemy tutaj.
Ja coś mieszam.
I trzeba silnie zagniatać, brawo.
Tak.
Tak.
Brawo. Dodamy jajeczko.
Jaciu, jaciu.
Ty jajeczko? Dobrze. Ale wiesz, to mama ci pomoże, bo ty już masz rączki. Proszę, jedno. I drugie, brawo. I zagniatamy.
Zobaczcie.
Tak, i jakie to jest uczucie? Fajne?
Tak.
Tak. No, ciasto mamy już wyrobione. <laughs> To już jedno gotowe, tak? Ciasteczko od wcześniej, też kruche. Znaczy tak powinno wyglądać, znaczy nie powinno się kleić do spodu. I teraz jeszcze mamy ciasto, znaczy owinąć folię przezroczystą.
Mhm.
I gdzie wkładamy?
I stawię tu lodówkę.
Tak, do lodówki.
Ja.
Odkładamy na... Ty? Dobrze. Odłożysz do lodówki, wkładamy ją na godzinkę lub może na całą noc, żeby się ciasto schłodziło. Tak? Odkładamy. Dziękuję. Znaczy ciasto już mamy schłodzone. Tak, wyjmujemy i będziemy rozwałkowywać na kształt taki <laughs> tak prostokątny do takiej formy. Dobrze.
Te mamo to ja gotowe. Jest nie. Ja.
I najpierw dobrze. Najpierw ty, później mama. Dobrze, bo musimy tak dokładnie. O. No ja tylko jeszcze powiem, że oprócz takich kruchych spodów wyrabiają się też mazurki na spodzie biszkoptowym, a oprócz polewy kajmakowej często też dodają się różne powidła, masy czekoladowe, marcepanowe, nawet i lukrowe. Więc mamy ciasto ułożone w formie. Jeżeli troszkę ciężko się rozwałkowuje, to można rękoma też zakleić. Oby tylko nie była za gruba warstwa, znaczy gdzieś tak może z pół, znaczy do centymetra, z pół centymetra nie więcej. Bierzemy jeszcze znaczy za ozdoby. Wita już tutaj przygotowuje. Zrobimy ozdoby z takich przeplatanek. Tak? <laughs> Na razie, o brawo, tutaj ładne wałeczki zrobiłaś.
Tak.
Mama zrobi taką przeplatankę, którą, tak, to dekorujemy boki, tak?
Ma ne ovo tu. Woda dosta, vidiš koliko će.
Aha. Tak, tak, dobrze, dobrze, zaraz my to zrobimy, poczekaj. Więc tak, możemy po prostu w taki sposób przeplatankę.
No i delikatnie, żeby się nie rozpadła, odkładamy tutaj. Później połączymy po prostu brzegi przeplatanki. Służy ta przeplatanka po to, żeby masa kajmakowa, którą później dekorujemy, żeby nie wylewała się poza boki. Ja się dowiedziałam, że mazurki się w Polsce zaczęły wyrabiać jeszcze w XVII wieku. Najpierw się wyrabiały na Mazowszu, dlatego właśnie dostały i nazwę mazurki. A podobno pochodzą z Azji, najprawdopodobniej z Turcji, gdzie w sumie same te ozdoby mazurków też symbolizowały dywany tureckie, bardzo takie ozdobne. Dobrze, tak nam ma wyglądać przeplatanka. Boki łączymy po prostu i jeszcze dodamy dekorację z kwiatuszków. No to mamy gotowe ciasto. Aha, jeszcze jedna rzecz, żebyśmy nie zapomniały. Co? Widelcem, tak? Ponakuwamy, żeby ciasto podczas pieczenia się nie uniosło. Ty pomożesz? Dobra. Znaczy, tak, po całym cieście dużo dziurek, żeby ono nam się nie podnosiło do góry, nie popękało. No tutaj ciasto właśnie w takiej formie. Tak, wkładamy do piekarnika. Pieczemy na temperaturze 180 stopni około pół godziny, ale radzę sprawdzać, znaczy jak się zarumienią boki, to już ciasto będzie gotowe. Ciasto mamy już wyrobione i upieczone, znaczy tak powinno wyglądać, lekko zarumione. Teraz możemy zacząć z dekorowaniem. My wybraliśmy, znaczy masę kajmakową. Sami wyrabialiśmy, chociaż można raczej w Polsce, ale tutaj też można zdobyć ewentualnie taką masę krówkową już gotową w puszce, ale jaka to frajda, <laughs> takie półgotowe produkty, jak można samemu zrobić i cieszyć się własnym produktem. Ten karmel w sumie ma bardzo proste składniki, litr mleka i szklanka cukru. Tylko trzeba uważać podczas gotowania, ponieważ gotuje się ponad 2 godziny. Ważny jest ten moment mieszania i żeby na czas zdjąć z ognia. Karmel jest gotowy. Jak bierzemy z łyżką, kawałek odkładamy na bok i jak ta masa kajmakowa w sumie się nie rozchodzi. To jest znak, znaczy, że jest gotowy gęsty karmel. Powinien on wyglądać, jak trochę ostygnie, znaczy tak, w takiej konsystencji. No i co? Tutaj smarujemy, tak?
A ty robisz coś nowego, nową różyczkę.
Ja Ovo je syna różyca.
Masę kajmakową mamy już teraz wyrównaną i zaczynamy dalej z dekoracją. My wybraliśmy masę czekoladową, tak?
Czekolad. Czekolad.
Próbujesz? Powiesz, czy dobre? <laughs> Dobra?
Dobra jest.
<laughs> Dobra. Znaczy stopiliśmy czekoladę gorzką z trochę masła i do takiego woreczka zwykłego. Znaczy włożyliśmy, ucięliśmy tutaj wierzch i więc będziemy dekorować napisami i robimy takie ozdobne bazie. Do tego jeszcze nam posłużą te migdałki. A dekorowanie w sumie mazurka jest dowolne.
No.
Można dekorować różnymi bakaliami, niektórzy dekorują cukierkami, a ozdoby najczęściej są typowo wielkanocne, znaczy różne napisy wielkanocne lub zajączki, jajeczka, kurczaczki, właśnie bazie.
Kaj tu piše?
Aha, zaraz zobaczę. <laughs> Tak. Mazurek ukończony. Pokażemy? Obrócimy, tak? Więc tak wygląda nasz gotowy mazurek kajmakowy. Chcielibyśmy jeszcze życzyć wszystkim pogodnych, spokojnych, zdrowych świąt Wielkiej Nocy, wesołych świąt i mokrego, obfitego dyngusa.
Wielkie Wesołe święta.
Pozdrawiamy! <laughs>